Czuję się pewnie na, na boisku, tak. Wskoczyłem y, za kolegów, może troszeczkę przez kontuzję. Chcę wykorzystać swoją szansę, żeby trener y, w kolejnych meczach nie miał dylematu i mógł na mnie postawić.
Agresja specjalna, wymuszona. Były momenty, gdzie byliśmy spóźnieni o ten krok do przeciwnika i wtedy niestety musieliśmy się ratować yy, faulami.
No, wrażenia po tym spotkaniu raczej słabe. Straciliśmy tą pierwszą bramkę troszeczkę kuriozalną, gdzie mogliśmy wybić tą piłkę i nie byłoby żadnego zagrożenia. Później można powiedzieć, że ta gra troszeczkę nam się posypała. Nie byliśmy w stanie sobie stworzyć sytuacji, a, a Ruch czekał sobie spokojnie na swojej połowie i kontrował nas za każdym razem skutecznie.
Takie plany w piłce nożnej, że, że na pewno zwycięstwo to, to w życiu nie można zakładać, bo to jest bardzo nieprzewidywalna gra, można być lepszym, przegrać mecz, także my tutaj sobie zakładaliśmy, aby zagrać, aby dobrze się przygotować po tym meczu zwycięskim z Koroną, zagrać dobry mecz, to nam się udało, zwycięstwo przyszło same.
Chcieliśmy się tutaj godnie pożegnać z kibicami, którzy dzi- dzisiaj przyszli na mecz. Chcieliśmy pokazać im kawałek fajnego futbolu, ale się nie udało. Chcieliśmy strzelić w tej drugiej połowie szybko bramkę, a później poszukać następnej, ale, ale boisko zweryfikowało nasze plany. Tak jak mówię, Ruch wyszedł z, z dwiema, trzema kontrami, nadzie-, nadzieliśmy się i, i, i skończyło się trzy zero, co kompletnie nas rozbiło.
Mi się podobał Vasconcelos, silny napastnik, dużo piłek było zagrywanych na niego, mieliśmy z nim problemy.
Ale, ale teraz dla nas jest kluczowy mecz we wtorek w Pucharze Polski, gdzie chcemy przypieczętować zwycięstwo z Jagiellonią i, i awans do finału.
Vedeli sme, že tu na Zawiszy sa nevyhráva ľahko. To sme sa dobre pripravili na, na ten meč a myslím si, že tá defenzíva, ktorú, ktorú sme chceli, to zero na našej strane, ktoré sme chceli utrimať čo najdlhšie, sa, sa nám podarilo udržať, že nepustili sme do Zawiszy do žiadnej nejakej veľkej šance a chceli sme <clears throat> z našich kontratakov vykorzistovať čo, čo najviac. To sa nám aj ku koncu meču podarilo a vyhrali sme tri do zero. Určite by som nebol proti, keby, keby sa dzisiaj skončila tá liga a byli sme na tom treťom mieste, na ktorom sme. Musíme ešte odohrať sedem ťažkých mečov. Jeden z nich bude aj Zawisza, kde teším sa už na, na stretnutie s, u nás na Cichej. Tak ja prajem Zawiszy všetko dobré v Pucharu, nech sa, nech sa aj darí a zase do zobačenia u nás v Chorzowie.
Gratuluję zwycięstwa.
Tak jak trener powiedział, jakby się dzisiaj liga zakończyła, to trener jest na trzecim miejscu, my jesteśmy na, chyba na szóstym nadal. Tak, żeby było sympatycznie, jeszcze parę meczy zostało, także jest parę punktów po tym podziale do, do zdobycia. Eee, co do samego meczu, eee, troszeczkę za, za surowy wynik dla Zawiszy. Oczywiście kilka zmian w składzie. Nie można mieć pretensji i nie mam pretensji do zawodników, którzy dzisiaj e, wystąpili na boisku. Zresztą jak przez te trzydzieści kolejek nigdy nie można było mieć do zawodników pretensji, jeżeli chodzi o, o zaangażowanie, o postawę e, na boisku w przeciągu wszystkich tych trzydziestu meczów, bez względu na, na rezultaty, jakie żeśmy osiągnęli przez te trzydzieści meczy, meczów. Chyba można tak i tak mówić. Tak pan Miodek mówił kiedyś. No. Także uważam, że mogliśmy uniknąć szczególnie pierwszej bramki i, i trzeciej. Eee, przeszliśmy w końcówce na trzech obrońców, próbowaliśmy, próbowaliśmy mm, wyrównać stan spotkania, rzuciliśmy wszystko, co, co mamy, jeżeli chodzi o naszą ofensywę, która się po dzisiejszym meczu jeszcze bardziej uszczupliła, bo z tego, co, co wiem, bo bym się mylił, no, raczej chyba nie. Ten bark Vasco będzie wymagał interwencji chirurgicznej. I przygotowujemy się do meczu wtorkowego, gdzie mam nadzieję osiągniemy cel, który żeśmy sobie założyli od pierwszej rundy. Jesteśmy bardzo blisko, żeby zagrać w finale Pucharu Polski.